Dzień dobry, witam sprzed Filharmonii Kaszubskiej. Przed nami dwa koncerty inspirowane twórczością legend polskiej piosenki. Jedną z nich jest niewątpliwie Grzegorz Ciechowski. Jego osobowość mimo upływu lat nadal oddziałuje na miłośników muzyki, a także artystów. 10 października odbędzie się u nas koncert Orchestral Tribute to Grzegorz Ciechowski. Projekt to muzyczny hołd złożony artyście w przypadającą w tym roku 20. rocznicę śmierci. Kolejną legendarną postacią jest niewątpliwie Anna German, której piosenki usłyszymy 26 października. Będą to nowe, niezwykłe aranżacje i interpretacje wybitnych artystów znanych w kraju i za granicą. Gwiazdą z wieczoru będzie Joanna Nawrot, znana w Polsce i na świecie jako jedna z najlepszych interpretatorek twórczości Anny German. Ciekawie zapowiada się również początek listopada. 4 wystąpi u nas Janusz Radek ze swoim fenomenalnym recitalem Servus Madonna. Usłyszymy piosenki wykonywane m.in. przez Ewę Demarczyk, skomponowane przez kompozytorów Piwnicy pod Baranami. To nie tylko przypomnienie liryki krakowskiej, ale także hołd złożony artystom krakowskim. Nade wszystko to pięknie oprawione muzycznie i poetycko historie miłości, namiętności, tęsknot, po prostu życia. Niezmiennie zapraszam też Państwa do kina Filharmonii Kaszubskiej, gdzie zagościł choćby najnowszy film Wojciecha Smarzowskiego Wesele. Zachęcam też do odwiedzania platformy Moje e-Kino i wybrania wejherowskiego kina Morze. To ogrom filmowych propozycji, które dostarczą wielu emocji. Za bilet płacą Państwo tylko raz, a film można obejrzeć z rodziną i przyjaciółmi. To tylko część z naszych propozycji. Więcej znajdą Państwo na naszej stronie internetowej www.wck.org.pl. Zachęcam też, by śledzić nasze media społecznościowe. Tam również wiele ciekawostek z życia Filharmonii Kaszubskiej. Serdecznie zapraszam.